Siemano forumowicze, z tej strony Konrad, to jest kanał Forum Deskorolkowe. Witam was dzisiaj w drugiej części internetowego Forum Nagradza, czyli formatu, w którym to my wam zadajemy zadania, wy je robicie, wysyłacie nam na maila i dostajecie nagrody. W dzisiejszym materiale mamy cztery różne zadania: trzysta sześćdziesiąt body variala, kickflipa na czymś innym niż deskorolka, wszystkie deskorolki odrzucamy, dziesięć podskoków na jednej nodze na desce i cavemana z mebla jakiegoś w domu, czyli zeskok, trzymamy deskę, skaczemy na nią. Mega ekstra dzisiaj triki poszły, ale bardzo szybko sobie z nimi poradziliście. Następnym razem zadania będą trochę trudniejsze. Teraz ogarnijmy sobie każde ćwiczenie po kolei. Na początku będzie zwycięzca, a później kilka klipów. Niestety nie udało mi się uwzględnić wszystkich materiałów, bo dostałem ich bardzo dużo, niektóre, w niektórych zadaniach mniej, w niektórych więcej, ale mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego, co zobaczycie za chwilę. W dzisiejszym odcinku nagrodami są czerwona nerka od Rawhide, skarpetki Vans, czapeczka Vans, zimówka Benny, dzięki Vans i uwaga, uwaga, czapka od FreeStation. Dzięki Vans, dzięki Rawhide i dzięki Strip FreeStation za nagrody. Dzięki wam możemy robić takie fajne akcje jak teraz. Jeżeli jesteś osobą, która odpowiada za marketing w jakiejś firmie i chcecie wesprzeć nasze akcje, no to zgłaszajcie się do nas na maila, możecie nam wysłać jakiś staff i my zrobimy fajną akcję, ludzie się dowiedzą o waszej firmie, rozdamy fajny sprzęcik skate'om, więc zapraszamy do współpracy. A my lecimy teraz do pierwszej osoby, która wygrała. Pierwsze zadanie, czyli trzysta sześćdziesiąt body varial, wygrywa Franek, Wallride Good Morning, fajny trzysta sześćdziesiąt body varial, gratulacje. Leci do ciebie nerka od Rawhide, fajna sprawa. Yy, to jest oso- osoba, która nadesłała następne. Jest to Hubert. Niestety się spóźniłeś, ale okazało się, że byłeś pierwszy w innym zadaniu, więc i tak coś wygrałeś, więc... Zadanie drugie, czyli kickflip na czymś innym niż deskorolka. W tym wypadku dostałem też bardzo szybko zgłoszenie, co było mnie bardzo zas- zaszokowało. I dostałem w ogóle bardzo dużo zgłoszeń, więc jestem zadowolony z tego, że ćwiczycie te kickflipy na czymś innym, co jest mega fajną sprawą. Pierwszy był Karol, ogarnijcie. No, kozacki flipek na klapku. Gratulacje, wygrywasz czapkę Vans zimową. Mam nadzieję, że ci będzie służyła. Trzymaj się. I jeszcze mamy tutaj kilka kolejnych osób, już nie będę wszystkich wymieniał, ale gratuluję za kozak flipy. Niektóre były naprawdę fajne, ekstra, super. Następnym razem wam się uda coś wygrać. A my lecimy do trzeciego zadania, jak już obejrzycie.
Jeżeli chodzi o zadanie trzecie, dostaliśmy w tym wypadku bardzo dużo różnych zgłoszeń. Pierwszy był Olek, który robił dziesięć podskoków na jednej nodze na karimacie, jednak doszliśmy z Matim do wniosku, że ta karimata była na tyle twarda, że jest do, do zaliczenia. W szczególności, że i tak większość zgłoszeń odbywała się na jakiejś karimacie lub na czymś. No, gratulacje Olek, wygrywasz skarpetki od Vansa. Mam nadzieję, że nie będą dla ciebie za małe, za duże albo za małe. Skarpeteczki najwyżej oddasz tacie albo bracie, bratu. Albo komuś tam, mamie. Zobaczymy. Eee, ale mam nadzieję, że będą dla ciebie dobre. Skarpeteczki lecą do ciebie. A teraz obczajcie sobie inne osoby, które też skakały. Też fajnie im to wychodziło. Niestety nie zdążyły być jako pierwsze. I a niektóre osoby się nawet nie załapały, żeby się zmieścić w odcinku. No ale super. Następnym razem mam nadzieję, że wam się przyszczęści i szybciej zobaczycie posta i wrzucicie nam materiał.
No już.
Już?
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Czwarte zadanie to jest totalny szok. Tutaj dostałem równie dużo zgłoszeń i naprawdę fajne, bo to było szalone ćwiczenie, no. Caveman zeskok z dechy komuś na klat... no, z meblej w domu, szalona sprawa. Yy, no i co? Wygrał Katana H G. Mega super, mega super zeskok na desce. W szoku jestem, że... Dobra, zobaczcie teraz.
Tak jak mówiłem, w tamtym zadaniu się nie wyrobiłeś, żeby być jako pierwszym. Tutaj byłeś jako pierwszy, a i tak mogłeś wygrać jedną konkurencję, więc wychodzi na to, że wygrałeś tutaj, jest świetnie. E, no i co? Teraz obczajcie kolejne osoby, tutaj naprawdę warto zobaczyć, bo niektóre te cavemany są ultra szalone. Ja sam bym się może nie podjął nawet, może jestem za ciężki i bym się bał, że rozwalę podłogę, ale gratulacje, wszystkim biję brawo.
Internetowe forum nagradza. Wow!
No i co? Dzięki za oglądanie, to był kanał Forum Deskorolkowe. Sprawdzajcie naszą grupę na Facebooku, naszego Instagrama, naszego TikToka. Co? Mamy TikToka? Tak, mamy TikToka. Sprawdzajcie na naszym TikToku Forum Deskorolkowe, na którym nic nie mamy, ale chcemy robić tam takie riposty, jak robimy na Instagramie, więc możecie nas tagować hashtagiem Forum Deskorolkowe i obczajać, co się dzieje. Przypominam, że na Instagramie można kupować nasze koszuleczki. My się żegnamy. Dzięki. Do zobaczenia. Elo.